Rozpisany w punktach plan. I te wersje często brzmią mniej więcej tak. Najpierw muszę jeszcze uzbierać więcej, mieć lepszy moment, zrobić porządek, zamknąć to i tamto. Decyzje z emocji nie są dobre, więc wolę poczekać, aż się uspokoi. Trzeba być odpowiedzialnym, nie mogę tak po prostu zmienić zdania. To nie jest tylko o mnie, muszę brać pod uwagę wszystkich. I to wszystko brzmi dojrzale. Ale jeśli pod spodem jest uczciwe, od lat jestem nieszczęśliwy, nieszczęśliwa, w tej pracy, relacji, sposobie bycia, to prawda jest prosta. Nie jesteś na etapie muszę to jeszcze przemyśleć. Jesteś na etapie boję się konsekwencji decyzji. I dopóki tego nie nazwiesz, to będziesz udawać, że gromadzisz informacje, podczas gdy tak naprawdę gromadzisz kolejne miesiące w nie swoim życiu. I z perspektywy rzeczywistości dwa zero widać bardziej, bardzo wyraźnie, na czym stoi rzeczywistość jeden zero. To nie jest złe życie, ale to jest życie pełne zawieszeń,